Jeśli nie mamy żadnego doświadczenia, to zdecydowanie warto skorzystać z wiedzy na ten temat, czyli przygotować się odpowiednio do tego, bo średni najem łączy elementy krótkiego najmu i długiego najmu, więc warto wiedzieć, jakie umowy zastosować, jak się zabezpieczyć z najemcami, kto w ogóle jest tą grupą docelową, gdzie umieścić ogłoszenie, jak przygotować mieszkanie do najmu. Tutaj będzie potrzebna kompleksowa wiedza, która pozwoli na to, aby z tym skutecznie ruszyć. To też oczywiście zależy od tego, czy mamy na przykład jakieś jedno mieszkanie, którym chcemy się po prostu zająć i decydowalibyśmy ewentualnie się na taki rodzaj najmu, czy też po prostu jesteśmy już zarządcą lub być może działamy w jakiejś innej branży, może jesteśmy pośrednikiem i chcemy na nowo gdzieś tam rozszerzyć swoje kompetencje, zrobić krok w stronę nowego pomysłu na biznes i być może chcemy zarządzać zarówno swoimi lokalami, albo też po prostu chcemy współpracować z innymi właścicielami i zajmować się, opiekować się ich mieszkaniami.